Technik pożarnictwa to zawód trudny, odpowiedzialny, ale przynoszący ogromną satysfakcję i cieszący się dużym zaufaniem społecznym. Wymaga on sprawności fizycznej, a także odporności psychicznej. Technik pożarnictwa wykonuje czynności związane z obsługą sprzętu ratowniczo-gaśniczego, ewakuuje poszkodowanych podczas działań ratowniczo-gaśniczych, udziela pomocy medycznej i psychologicznej poszkodowanym oraz ratownikom. Zajmuje się też organizacją i prowadzeniem akcji ratowniczych w przypadku pożarów, klęsk żywiołowych, katastrof komunikacyjnych i budowlanych, awarii oraz zagrożeń spowodowanych toksycznymi środkami przemysłowymi. Do jego zadań należy także rozpoznawanie i likwidacja zagrożeń występujących w miejscu prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych oraz na terenie obiektów znajdujących się w obszarze chronionym. Od sprawnej akcji nierzadko zależy nie tylko zdrowie, ale także życie ludzi. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik pożarnictwa może podejmować pracę w jednostkach organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej, w Krajowym Centrum Koordynacji Ratownictwa i Ochrony Ludności Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej, a także w strukturach organizacyjnych komend miejskich, powiatowych i wojewódzkich. Wykwalifikowany technik pożarnictwa może również podjąć pracę w specjalistycznych grupach wodno-nurkowych, wysokościowych, poszukiwawczo-ratowniczych, chemiczno-ekologicznych, w jednostkach Wojskowej Straży Pożarnej lub Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej. Aby sprawnie i efektywnie wykonywać swoje zadania, technik pożarnictwa musi umieć obsługiwać różnorodne narzędzia, urządzenia i przyrządy pomiarowe, w tym wyposażenie wozu bojowego, specjalistyczny sprzęt ratowniczo-strażacki, specjalistyczny sprzęt do działań ratowniczych na wysokości, profesjonalny sprzęt gaśniczy oraz wielofunkcyjne narzędzia strażackie. W czasie przygotowania do zawodu umiejętności praktyczne słuchacz kształtuje w szkołach i jednostkach Państwowej Straży Pożarnej, pracowniach szkolnych, jednostkach ochrony przeciwpożarowej, jednostkach ratowniczo-gaśniczych i obiektach dydaktycznych. Szkoły, chcąc zapewnić wysoki poziom kształcenia, gwarantują specjalistyczne laboratoria i pracownie z niezbędnym wyposażeniem, które dają słuchaczom możliwość bezpiecznej obserwacji i przeprowadzania eksperymentów odwzorowujących zjawiska występujące w trakcie działań ratowniczych. Technicy pożarnictwa cenią w swojej pracy prestiż zawodu i szacunek społeczeństwa, jakim cieszy się ich profesja.
Nie bez znaczenia jest też stałe zapotrzebowanie na rynku pracy oraz możliwość podjęcia pracy w kraju i za granicą.